Zofia Salmanowicz. Oda do pączka. Wszyscy dziś jedzą pączki i mają w cukrze rączki. Ja zrobię coś innego. Wiersz napiszę dla niego. Będzie oda do pączka, bo to moja bolączka. O pączku mój kochany, wiśniami nadziewany, kocham cię ponad życie, chociaż robię to skrycie. Nawet nocą się skradam i po cichu cię zjadam. Gdybyś czuł, jak smakuję, jak często cię próbuję, jak patrzę z uwielbieniem przy stole przed jedzeniem i oczy już przymykam, a ciągle cię dotykam, biorę cię w swoje dłonie i do buzi cię wkładam i czuję, jak na podłogę marmolada wypada, a tak się nasyciłam, że pięć kilo utyłam i nadal cię smakuję, próbuję i próbuję. Już wątroba mi krzyczy, żołądek kalorie liczy, a ja zjadam cię cały. O mój pączku wspaniały!